Nauczanie domowe, dwudziestego trzeciego listopada. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od pierwszego do czwartego. Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak uboga jakaś wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki. I rzekł: prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Ewangelista notuje, że Jezus podniósł oczy. Bóg widzi bowiem każde poruszenie ludzkiego serca w kierunku ofiarności. Jest to w nas często długa droga od egoisty do altruisty. Bóg nam na niej towarzyszy, jest obok. Co więcej, motywuje nas, zachęca, podtrzymuje na duchu, byśmy się nie zniechęcali takim ciągłym zmaganiu, aby przełamać w sobie każdy egoizm, każdy opór serca, każdy twardy kark. Od strony ludzkiej można wyznaczyć trzy etapy tego dawania. Po pierwsze, może to być wsparcie. Przykładem jest sytuacja, kiedy dajesz stałe zlecenie i jakąś drobną sumę z konta przeznaczasz na dobry cel. I nawet nie wiesz, nie czujesz tego, że coś dajesz. A czy to źle? Nie, dobrze. Ale to jest pierwszy etap, wspieranie. Drugi to dzielenie się. Kiedy coś cennego jesteś w stanie podzielić i jakąś część tego, co dla ciebie drogie, cenne, wartościowe, dać bliźnim. Tu więcej jest już tego elementu jasnego dawania czegoś cennego dla mnie. Ja widzę tutaj już jakiś element takiego zależy mi, chcę. Jest to dla mnie trudniejsze, ale w moim sercu powstało to pragnienie, by tak zrobić. Bardzo często dzieje się tak w rodzinie, kiedy dajemy to, co dobre, to, co cenne, kiedy nawet rezygnujemy z czegoś dla tej drugiej osoby, którą szanujemy, kochamy, która jest dla nas wartościowa i cenna. To drugi etap, dzielenie się. I trzeci w końcu to jest ofiarowanie.
Kiedy naprawdę kosztuje mnie to, by coś oddać, coś bardzo cennego, wartościowego, czego już być może nie będę miał, a jednak daję to temu, który jest obok. I ten heroizm ofiarowania Jezus dostrzegł w tej wdowie. Przecież ci, którzy liczyli potem te pieniądze, którzy je na coś przeznaczali, w ogóle nie zwrócili na to uwagi, ponieważ suma sama w sobie złożona przez tę kobietę była bardzo mała, a jednak była to największa ofiara. Ona dała wszystko, co miała, nawet na swoje utrzymanie. Ona w jakimś sensie zrujnowała siebie, by ofiarować i gotowa do tego była. Czy Bóg wzywa nas, żebyśmy doprowadzali do ruiny swoich finansów? Nie. Ale niewątpliwie Jezus wzywa nas do tego, byśmy umieli ofiarować, byśmy w tym rozwoju potrafili przechodzić te etapy, kiedy nas coś kosztuje, kiedy potrafimy się dzielić i kiedy w końcu jesteśmy w stanie ofiarować to, co najcenniejsze, najwspanialsze. Bo przecież kiedy dajesz czas, bo przecież kiedy dajesz siebie samego, kiedy ofiarujesz go bliźnim i Panu Bogu, dajesz coś cennego, ale wymaga to dojrzałości i dojrzałej ofiarności.